Dzień dobry, kochani! Jesteśmy z Alą w Sopocie. Ala właśnie robi siusiu, więc pewnie słychać. Generalnie przyjechałyśmy na teledysk na plaży, tylko że jest burza, więc jesteśmy my i trzy inne osoby, ale jest open bar, więc idziemy teraz po piwko. Idziemy sobie usiąść z naszymi nowymi znajomymi i zobaczymy, czy coś będzie, bo teoretycznie niby ma być. No ale jak tak będzie dalej lało, no to wątpię w sumie, że to się odbędzie.
Chcesz jej podać spodnie?
Tak. Hej, hej, jestem w domku i chyba jutro nagram wam film o tym, dlaczego nigdy więcej nie pójdę brać udziału w żadnym teledysku. Bo moje doświadczenia są takie, że raczej jest to słabo opłacalne w każdym aspekcie. Ale przynajmniej poznaję się spoko osoby. Lecę już spać i widzimy się jutro. Dzisiaj jest czwartek, Roszek jest w żłobku. Ja wczoraj byłam z Alą w pracy w Sopocie i wróciłyśmy mega późno. Więc zostawiłam w ogóle tam auto, bo pracowałyśmy w barze i były darmowe drinki, no i w końcu wypiłam sobie kilka drinków i stwierdziłam, że no nie chcę prowadzić, mimo że nie czułam tego alkoholu, no to zdecydowałam się właśnie zostawić auto mojemu koledze, który mnie odwiózł, wziął sobie ten samochód, pracuje obok, więc po prostu pojechał sobie z nim dzisiaj do pracy w Sopocie. Możecie go w ogóle kojarzyć z Krakowa. On wrzucił takie fajne zdjęcie ze mną i ma też tatuaż, który mu robiłam. Ale nie o tym. <laughs> Wzięłam trafika, miałam w ogóle problem z podpięciem karty, cały czas mi ją odrzucało, ale w końcu podpięłam tą kartę, jestem już w trafiku, jadę do Sopotu, odbieram moje autko i później odbieram Rożka, odbieram Ale, odbieram Leona i jedziemy w pewne miejsce i to właśnie będzie się działo w dzisiejszym vlogu, więc serdecznie Was w nim witam. Jest mega gorąco, więc jak widzicie, jestem strasznie czerwona i świecąca, bo nałożyłam sobie krem. Usiadłam w tym samochodzie i próbowałam się połączyć z Bluetoothem i trochę mi to zajęło, przez co jestem cała czerwona, dopiero teraz sobie odpaliłam klimę. No. Ale lecę i mam nadzieję, że będziecie się z nami dzisiaj dobrze w tym vlogu bawić. Hej, hej, dojechałam i patrzcie, co tu stoi. <laughs> To było jedyne wolne miejsce, ja akurat stoję koło mojego auta, ale jeszcze muszę iść do Damiana po kluczyki do niego i przy okazji wpadnę na kawkę, jak już będę, bo jestem trochę zaspana. Lecę do domu, mam już kluczyki, wypiłam lemoniadę i jeszcze muszę teoretycznie jechać po Ale, ale nie wiem, czy nie odbiorę najpierw Rocha, bo chyba nie zdążę najpierw odebrać Ali.
Hej, hej, siedzę w bagażniku, ponieważ czekam na Matiego. A usiadłam na sałacie, dlatego takie zimne. Mati nie miał rocha. Miał ostatnio rocha w marcu chyba? Co? Nie. Nie. Boże, myślałam, że jest kwiecień. Jest czerwiec. No to miał 1 czerwca go wziął ostatnio, a teraz jest 30. O, dzisiaj jest 1 lipca, no to równo miesiąc go nie miał. Dzisiaj mamy czwartek i właśnie Mati przyjeżdża po rocha. Tylko że problem jest taki, że on mi nie powiedział, o której będzie. A my poszliśmy do Biedronki, ponieważ musiałam zrobić zakupy, bo mieliśmy w ogóle jechać do Łeby, ale w końcu nie jedziemy, bo Leon ma gorączkę. Tego też wam nie powiedziałam. To nic wam za bardzo nie powiedziałam, no muszę wam to wszystko zupdate'ować. A więc od początku Ala do mnie zadzwoniła, że odebrała Leona ze żłobka z gorączką, a więc nie jedziemy jednak do Łeby, przekładamy ten wyjazd, bo miałyśmy jechać do Łeby do parku dinozaurów, czego też wam nie powiedziałam. Teraz już wam mogę powiedzieć i tak jest po ptakach. No i przekładamy ten wyjazd, więc zadzwoniłam do Matiego, że jeśli chce, to może wziąć na weekend Rocha. No i on powiedział, że może go wziąć nawet już dzisiaj, tylko że po pracy. Ale nie wiedział, do której będzie w pracy. No i jakby ja, jak wróciliśmy z Rochem ze żłobka, to poszłam z Rochem do Biedronki. I jeszcze coś tam robiliśmy i właśnie później poszliśmy do Biedronki. Nie, pojechaliśmy samochodem, bo to też ważna kwestia. Pojechaliśmy samochodem do Biedronki. I tutaj mam wszystkie zakupy. Ale w tej Biedronce spędziliśmy strasznie dużo czasu, bo cały czas nam się coś psuło. W sensie ja najpierw skasowałam arbuza, nie tego, później coś tam. Miałam spakowane 3 bułki, dwie różne bułki w jednej siatce i jakby każda ma inny kod, coś tam, coś tam, więc cały czas musiałam prosić tą panią, żeby mi pomogła. No i już miałam skasowane wszystko, po czym, uwaga, uwaga, system się zepsuł w kasie samoobsługowej <laughs> i musiałam kasować w kasie obok to samo po raz kolejny, więc nie było nas chyba ponad godzinę. No i w tym czasie Mateusz zdążył przyjechać, a że mój telefon miał 1%, to ja go w ogóle ze sobą nie wzięłam, bo tak to bym właśnie to wszystko wam opowiedziała od razu. Ale miałam 1% baterii, więc zostawiłam telefon. W ogóle pierwsza sytuacja. Ja już powinnam wtedy wiedzieć, że się źle zapowiada ten wypad do Biedronki, bo ja zawsze Roch chce wziąć ten duży wózek i w nim usiąść. No ja nigdy nie mam drobnych, więc poszłam specjalnie do Żabki, żeby wypłacić 2 złote na ten wózek. I co się okazało, że ktoś mądry przeciął łańcuch i akurat wózek, który był ostatni, nie trzeba było do niego wrzucać pieniędzy. Więc no w sumie to wtedy myślałam, że mam szczęście, ale później okazało się, że to jednak pech. Bo później polała się fala Dziwnych zdarzeń, które tak przedłużyły nasz pobyt, że byliśmy tam ponad godzinę i właśnie Mateusz do mnie teraz zadzwonił, że ej, czy ty w ogóle jesteś w domu i czy wy w ogóle żyjecie, bo stałem pod domem pół godziny i was nie było i nie było też auta. Ja byłam taka, jak to nie było auta? Przecież byliśmy w Biedronce, ale zapomniałam, że autem byliśmy w Biedronce, więc no. Więc tak. I teraz siedzimy i czekamy na Matiego. I Roch psika auto myje. Znaczy. Hej, hej, tak jak wiecie, ostatnio robiłam porządek w ciuchach swoich. No i teraz wyrzuciłam wszystkie ciuchy Rocha z szafy. Jest ich bardzo dużo. Połowy myślę, że Roch nawet na sobie nie miał. Dlatego ja staram się już nic Rochowi nie kupować, jak chodzę na zakupy. Bo Roch ma strasznie dużo ciuchów, to i tak nie jest wszystko. I teraz będę je segregować po prostu na te, które rzeczywiście nosi. Pewnie część z nich jest już za mała, więc no, muszę to ogarnąć w końcu. Nie chciałam się tu zabierać, ponieważ jest tego masa, ale no, przydałoby się. Więc tu jeszcze spakowałam go do łeby i to wszystko teraz będę układać i segregować. Życzcie mi powodzenia. Jest godzina 17:30, ja sobie zrobiłam właśnie śniadanko. No tak. Ej, naprawdę całkiem ładnie. Git mi wyszła ta jajecznica. No i dzisiaj mam dzień bez Rocha i to są przeważnie takie dni, że albo jak nie mam Rocha, to znaczy, że ktoś tam, nie wiem, robi jakieś urodziny czy jakąś imprezę, na której chcę być i wtedy idę na imprezę. Ale przeważnie to są takie chillowe dni jak dzisiaj. Cały dzień nic nie robię. Jem jajówę o 17:00. Żyć nie umierać. Moja wolna sobota ciąg dalszy. Generalnie pada deszcz, ale zaraz się zbiorę i chyba będę leniem. Tak, będę leniem, pojadę autem do Biedronki, ponieważ mam hummus w lodówce i chcę go sobie zjeść z jakimiś precelkami albo takimi nachosami, doritosami czy coś takiego. Więc pojadę autem do Biedronki. I właśnie to robię. Tak, wstałam z łóżka, <laughs> bo pół dnia oglądałam YouTube'a.
I to jest mój outfit, ale myślę, że w Biedronce, nie wiem, nawet jak się będą na mnie dziwnie patrzeć, to co, nie patrzyli się jeszcze nigdy na mnie dziwnie, zawsze się patrzą, <laughs> jak chodzę z Rochem. Więc tak, teraz mam outfit na jakiegoś, nie wiem, skate'a. Outfit typu ciuchy po starszym bracie. To jestem ja dzisiaj. Dobra, lecimy do Biedronki. W ogóle wrzuciłam dzisiaj vloga i to jest vlog, w którym pokazuję, co kupiłam z Alą na wyprzedażach. I on nie jest chronologicznie, ale jeśli byście o tym nie wiedzieli, to w sumie pewnie byście się nie domyślili. W sensie dajcie znać, czy było widać, że to nie jest po kolei jakby dniami, bo tak naprawdę chronologicznie jest vlog z odkurzaczem, później vlog zaszczepienia i wtedy dopiero vlog zakupów, a będzie vlog zakupów, vlog z odkurzaczem i wtedy vlog zaszczepienia, więc nie wiem, dajcie znać, czy to widać, że to nie jest po kolei. Ale wydaje mi się, że nie. Hej, hej, witam Was w sobotę. Wczoraj wieczorem zaczęłam robić live'a i po tym live'ie, znaczy na tym live'ie Ala napisała, że mogę do niej wpaść na sernik, no i wszyscy powiedzieliście, żebym jechała, więc pojechałam razem z wami do Ali. No i zostałam ostatecznie na noc i byłam właśnie z Alą w Lidlu. W sensie Ala robi większe zakupy, więc ja po prostu już poszłam i jadę do domu. Muszę trochę ogarnąć dom, muszę zrobić jakiś obiadek, bo niedługo wraca Rosiul od taty i po prostu wiecie, no muszę znowu wrócić do trybu mamy, bo teraz miałam tryb chill. Jestem w domu, mam jakieś od 3 do 5 godzin, zanim Roszek wróci. Planuję w tym czasie posprzątać dom, w sensie odkurzyć, umyć podłogę, jeszcze dokończyć sprzątanie Rocha pokoju. I chciałabym też zrobić odrost. Myślałam też, żeby jechać na myjnię, umyć auto i odkurzyć, ale to mogę zrobić po prostu innego dnia, nawet z Rochem, więc zabieram się za porządki i widzimy się później. Hej, hej, właśnie mieszam sobie rozjaśniacz, witam Was jakiś czas później. No i stwierdziłam, że sobie rozjaśnię ten przód, bo mam już dość tłuste włosy i zanim je pójdę umyć, no to stwierdziłam, że sobie nałożę ten rozjaśniacz, natomiast planuję rozjaśnić trochę mniej niż zwykle, czyli jakby to już zostawić z odrostem, niech sobie rośnie, a rozjaśnić tylko tyle.